Cześć kochane, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na film, jak widzicie już S O S dla suchych ust, bo jak pamiętacie, jak oglądacie moje filmiki, no to już słyszałyście, że w kilku filmikach namarodziłam się właśnie na moje usta, na to, że mam straszny problem właśnie z suchymi ustami, a że jeszcze no, jestem człowiekiem, który ma zespół niespokojnych rąk i po prostu dłubię ciągle przy tych ustach, ciągle wyrywam skórki. Jak tylko jakiś zadzior się pojawi właśnie, czy jakaś skórka na mojej drodze przed moimi oczami, no to oczywiście ona musi być wyrwana, zerwana, nieważne, że krew będzie leciała, ale no po prostu to jest silniejsze ode mnie. Tak samo jak z cywkami, ta sama sytuacja. Dlatego też już po prostu byłam w takiej depresji, byłam już po prostu na skraju wytrzymania nerwowego. Postanowiłam, że podejmę wręcz kurację, takie leczenie moich ust, bo jeśli, się, jeśli jesteście osobą, która naprawdę ma problem z ustami, to takie pomadki typu Nivea, Dove na pewno Wam nie pomogą, absolutnie. Ja leczyłam się właśnie takimi sposobami, że gdzieś tam nałożyłam tę, tą pomadkę, gdzieś tam nałożyłam Carmex co jakiś czas, jak mi się przypomniało i po prostu niby coś tam się zaleczyło, zaleczyło, niby coś tam się wyleczyło, ale za tydzień, dwa znowu problem się pojawiał. I oczywiście jeśli podejmiecie również taką kurację, którą ja Wam proponuję, no to musicie ograniczyć nakładanie szminek, bo niestety szminki mają to do siebie, że nie wszystkie, ale większość raczej podkreśla swoje skórki i wysusza nam usta. Dlatego też lepiej ograniczyć tą szminkę na tydzień czy na dwa, wyleczyć sobie te usta, czy chociaż podleczyć mocniej, tak żeby one były zregenerowane, naprawdę wypielęgnowane i dopiero stosować szminkę. Bo ja właśnie w ostatnim czasie, kiedy już miałam naprawdę te usta w takim bardzo złym stanie, nie mogłam w ogóle nakładać szminek, bo to wyglądało okropnie. Wiadomo, że szminkę nałożymy, gdzieś tam jedziemy, zapomnimy i ja kiedyś wychodzę ze sklepu, patrzę w lusterko w samochodzie, a ja po prostu mam same skóry podkreślone kolorem szminki. To wyglądało naprawdę wręcz obleśnie, naprawdę tragicznie, bardzo nieestetycznie. Nie lubię takiego czegoś i, i naprawdę postanowiłam sobie wtedy, że ja muszę coś zrobić z tymi moimi ustami. Mm. Oczywiście nie nakładałam w ogóle szminki, tylko i wyłącznie jak jakiś tam filmik Wam nagrywałam, to na ten czas, na te dziesięć dwadzieścia minutek nakładałam, później następny, następnie zmywałam tą szminkę i nakładałam balsam nawilżający. I jeśli chodzi o moją kurację, to przede wszystkim wieczorne i nocne mocne nawilżanie, wręcz natłuszczanie ust. Następnie w ciągu dnia powtarzanie tej kuracji, ale troszeczkę słabszymi już balsamami, które mają pielęgnować, które mają odżywić i zregenerować nam usta. I tutaj jeśli chodzi o moją osobę, ja głównie tak mam, że przez całe lato nie mam żadnego problemu z ustami. Kiedy się pojawia właśnie, kiedy już em, zmiana pory roku, czyli jesień, kiedy pojawia się sztuczne ogrzewanie w domu, kiedy powietrze jest naprawdę suche, nie dość, że z całym ciałem mam problem, to jeszcze właśnie z tymi moimi ustami, co po prostu w tym roku już naprawdę wyprowadziło mnie wręcz z równowagi. E, dlatego też postanowiłam podjąć takie kroki, a nie inne. E, I e, tak jak Wam mówię, ten, kiedy się skończy już zima, kiedy już tak nastanie wiosna, problem całkowicie znika. Oczywiście nawilżam jeszcze wtedy usta, ale w tym okresie zimowym jest po prostu no, tragedia.
Dlatego też jeśli jesteście zainteresowane, jakie ja produkty stosuję i które ja Wam polecam, oczywiście zostańcie ze mną dalej. Po pierwsze, jeśli chodzi o właśnie wieczorną taką pielęgnację po demakijażu, kiedy tam umyję zęby, kiedy pokremuję, wykremuję całą twarz sobie, to nakładam sobie pierwszą warstwę masła shea. Takie masełko dostaniecie na pewno na stronie e-naturalne i za pięćdziesiąt gram płacimy śmieszne sześć dziewięćdziesiąt. I tutaj mamy taką bryłkę, jak widzicie, takiego koloru cytrynowego. Ja już troszeczkę, jak widzicie, zużyłam, bo ja go stosuję jako krem pod oczy. Oczywiście nie codziennie, żeby nie przesadzić z tym mocnym nawilżeniem, ale co drugi dzień i na wszystkie partie suche na moim ciele. I teraz ostatnio, przez ostatni miesiąc stosuję go jako właśnie takie nawilżenie moich ust. Sprawdza się genialnie, pod wpływem oczywiście ciepła on się rozpuszcza, bardzo mocno natłuszcza i nawilża nasze usta. Ja na początku, kiedy zaczęłam go stosować, to on po prostu błyskawicznie się wchłaniał w te moje usta i ja mówię, albo on tak szybko, albo on tak szybko po prostu wchłania się, albo po prostu znika nagle z tych moich ust i nie wiem, czy mi pomoże, czy nie pomoże. Albo myślałam sobie, że pod oczami zawsze mam takie placki po prostu wręcz, wręcz tłuste, więc sobie pomyślałam, że te moje usta naprawdę były tak mocno suche, że one aż po prostu tak było <laughs> i, i ten, ten produkt cały po prostu się tak wchłaniał, wsysał w te moje usta i po prostu wsysał się w moje usta, ale no naprawdę teraz dowaliłam. <laughs> Po prostu ten produkt tak szybko te moje usta wchłaniały, o właśnie ten produkt. Dobra, nie było tamtego. Ym, naprawdę produkt jest genialny, jeśli macie problem z ustami, to yy, naprawdę to masło, to masło bardzo mocno pomaga, bardzo mocno nawilża, bardzo mocno odżywia, regeneruje usta. Ja miałam wręcz te usta obolałe od ciągłego wyrywania tych skór. Naprawdę ten produkt bardzo mi pomógł i ja go stosuję, tak jak Wam mówię, pierwszą warstwę po demakijażu, kiedy nakremuję sobie całą twarz e, i później jak idę spać, drugą warstwę, a kiedy tam w nocy wstanę, kiedy Aluś się budzi, to idę do łazienki i smaruję trzecią warstwę. E, Trzy razy zdarza się najczęściej, czasami jest właśnie to dwa razy, ale staram się, żeby było to trzy razy w ciągu właśnie nocy i w ciągu wieczora. Następnie kiedy rano wstaję, kiedy oczywiście higienę tam całą sobie zrobię, umyję zęby i tak dalej, nakładam sobie Carmex. Ja mam dwa Carmexy tutaj smakowe akurat, tutaj jest ta czereśnia, wiśnia i ja tutaj mam wanilię w sztyfcie, ale ogólnie jestem zdania, że ten taki standardowy, klasyczny Carmex jest najlepszy w sztyfcie, on najlepiej działa, ale mimo wszystko te też fajnie działają. One mają S P F piętnaście, ten tak jak widzicie mam taki w takim błyszczyku, ten jest w takim sztyfcie i powiem Wam szczerze, jakbym miała te dwa porównać, to ten dla mnie lepiej działa w sztyfcie. Nie wiem dlaczego, takie mam po prostu odczucia. One mniej powodują taki ten efekt mrowienia i mniej taki, takie jest uczucie chłodu niż w tym właśnie takim klasycznym. Nie wiem, czy to przez właśnie dodatek tego, tego smaku tutaj w, ty, w tym właśnie produkcie. Nienawidzę tego efektu mrowienia, nienawidzę efektu właśnie takiego takiego chłodu na tych ustach i nienawidzę tego zapachu, ale dla mnie produkt jest genialny, jeśli chodzi o pielęgnację naszych ust. Niesamowicie nawilża te usta, niesamowicie je pielęgnuje i właśnie rano nakładam sobie taką grubą warstwę tego Carmexu, dopóki właśnie nie będę nakładała makijażu, czy jak jestem na przykład w domu, nigdzie nie wychodzę, to właśnie nakładam sobie na kilka godzinek ten produkt, nawet kilkakrotnie powtarzam właśnie sobie nakładanie tego, tego produktu, chociaż on naprawdę bardzo długo się utrzymuje. Ja jak go nakładałam na, na noc, to on po prostu od wieczora do rana był na ustach tak samo, po prostu nienaruszony, w nienaruszonym stanie. Dla mnie produkt genialny. Ja kiedyś Aluś mój miał problem z ustami, bo lizał usta po prostu na wietrze i miał strasznie czerwone i Carmex mu pomógł po trzech po prostu zastosowaniach te takie skórki i takie zaczerwienienie zniknęło, także te dwa produkty, jak, produkty jako bardzo mocne nawilżenie i natłuszczenie ust. Ten jak widziałyście wieczorem i w nocy, powtarzam. Ten rano przed, przed po prostu nałożeniem makijażu, bo ja najczęściej jak wstaję w, na przykład w pół do ósmej, umyję się, później robię makijaż gdzieś koło dziewiątej czy dziesiątej, to właśnie nakładam sobie najpierw ten Carmex, żeby on nawilżył bardzo mocno mi te usta. No i właśnie w tym okresie, kiedy podjęłam tą kurację, nie nakładałam szminek, a więc w ciągu dnia starałam się, żeby nakładać jakieś balsamy mocno nawilżające na te moje usta. I tutaj posłużyły mi właśnie dwa produkty, które się prezentują w ten sposób. To są balsamy w stu procentach organiczne. Możecie je na, dostać na stronie zapach perfum kropka com za cenę za sztukę szesnaście pięćdziesiąt. No i tutaj ta sama sytuacja co w Carmexie, nienawidzę zapachu. Tutaj mamy akurat różany. Zapach różany w kosmetykach kojarzy mi się z, z czym? Z różańcem, znowu jakiś zapach kościelny, no ale niestety tak jest. Dlatego ten różany stosowałam mniej i jakoś tak mniej mnie do siebie przekonał. No po prostu nie lubię tego zapachu i naprawdę nie miałam w ogóle przyjemności ze stosowania jego, chociaż tam zastosowałam kilkakrotnie. Bardziej do gustu przypadł mi ten, który jest o zapachu wanilii i czereśni. Prezentuje się on w identyczny sposób, one są takie, jak widzicie, mleczne, mają kolory. Ten niby ma wanilię i właśnie mm, czereśnię, ale on tak pachnie troszeczkę miętowo. Na stronce macie różne zapachy dostępne, jest na pewno masło kakaowe, jest sama czereśnia, jest na pewno aloes chyba, także jest kilka do wyboru. Jeśli chodzi o same balsamy, bardzo fajnie nawilżały. One da-, dawały troszeczkę taki efekt jak wazelina, tak się mocno świeciły na ustach, ale po co właśnie nawilżały te usta, fajnie je pielęgnowały i w ciągu dnia one właśnie mi zastępowały Carmex, bo Carmexu nie stosuję zwykle w ciągu dnia, bo jak gdzieś wychodzę na dwór, teraz jest zimno i po prostu ten efekt takiego mrowienia to po prostu nienawidzę tego, więc wolałam sobie stosować te balsamy, które mi fajnie zastąpiły właśnie to nawilżenie. Nie są oczywiście tak dobre jak Carmex, ale naprawdę są przyzwoite. Fajnie mi nawilżyły te usta i fajnie dbały właśnie w ciągu dnia. Mimo że to jest takie opakowanie troszeczkę niehigieniczne, jest dosyć długie, duże, jak widzicie, dużo ma średnicę i fajnie można palec wsadzić bez problemu. No i na zmianę stosowałam rzadziej, ale też stosowałam balsam Tisane. Tutaj mnie bardzo denerwuje, irytuje mnie to opakowanie, które naprawdę jest, wejście, to ta dziurka jest bardzo mała i naprawdę strasznie trudno jest wydobyć ten produkt. Wchodzi za paznokieć, to jest strasznie nieestetyczne, ale stosowałam go też również. Ładnie nawilża, ładnie właśnie Odżywia usta, jest troszeczkę słabszy niż, niż właśnie te balsamy. Ktoś go kiedyś porównywał do Carmexa, ja się absolutnie nie zgadzam. U mnie Tisane wypada no blado, blado, jeśli chodzi o w porównaniu do Carmexu, ale tak na właśnie takie nawilżenie delikatne ust na pewno się nada. Nie na leczenie, ale na takie właśnie nawilżenie już podczas właśnie tej kuracji, żeby podtrzymać te efekty, to na pewno tak. Także te produkty dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów bardzo gorąco Wam polecam, ale oczywiście nie jeden z nich, tylko naprawdę kilka dobrych produktów nawilżających. Tak jak Wam wspomniałam, na pewno suchych skórek i problemów z suchymi skórkami, taki jak ja miałam, nie pozbyłabym się dzięki pomadkom takim już zwykłym w sztyfcie Nivea czy właśnie Dove, absolutnie nie. Ja kilkakrotnie próbowałam, nakładałam te pomadki, ale one po prostu na jakiś czas, dwie godzinki, trzy godzinki, dzień, nawet dwa, jakoś goiły mi te usta, a to wszystko powracało z powrotem. Odkąd zastosowałam taką kurację, naprawdę te usta wyglądają na, na lepiej, po prostu wyglądają, są bardziej nawilżone, bardziej zregenerowane, odżywione, nie bolą, nie są spierzchnięte i naprawdę teraz fajnie to wygląda, mogę nałożyć sobie szminkę bez żadnego problemu. Także jeśli borykacie się z takim problemem, naprawdę zastosujcie najlepiej kurację, nie żadne jakieś takie leczenie, nazywam to leczenie, ale to bierzcie troszeczkę w cudzysłowie, nie żadne takie leczenie takimi zwykłymi pomadkami, bo to nic Wam nie da, naprawdę. Ja stosowałam wiele pomadek i tylko i wyłącznie ta kuracja jak na razie mi pomaga tak dobrze, że te skórki nie powracają, one są po prostu leczone, te, które miałam na ustach, są ca- cały czas w dalszym ciągu leczone, nie pojawiają się żadne inne. Także gorąco Wam polecam te produkty, wszystkie będziecie mieć tutaj wypisane je pod spodem. No i to chyba było na tyle. Oczywiście jak macie do mnie jakieś pytania, to tutaj piszcie. Jak Wy macie jakieś sposoby, dobre sposoby na leczenie ust, na, na takie po prostu duże i mocne nawilżenie, to oczywiście piszcie tutaj pod spodem, chętnie sobie poczytam. No i to chyba było na tyle, kochani. Także ja się z Wami już teraz żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, buziaczki. Pa, pa.